Redakcja Młodej Generacji wita wszystkich w wiosennej scenerii. Co prawda za oknem deszczowo, ale za nami prawdziwa wiosna. Zapraszamy na relacje z artystycznego i wiosennego wydarzenia. Jesteśmy w hali Gostir w Rzgowie. Za chwilę odbędzie się uroczyste otwarcie wystawy malarstwa Magdaleny Kapuścińskiej-Borkiewicz. O szczegóły dotyczące wernisażu zapytaliśmy panią Irminę Kuzik z Gminnego Ośrodka Kultury.
Witam serdecznie Państwa. Jest mi ogromnie miło przedstawić dzisiejszą wystawę. Jest to wystawa malarstwa. Malarstwa znanej w łódzkim kręgu i nie tylko, malarki Magdaleny Kapuścińskiej-Borkiewicz. Prezentowane są dzisiaj obrazy olejne, akrylowe, a także pastel suchy. Tematem przewodnim dzisiejszej wystawy jest plener, kwiaty. Aura zbliża się coraz bardziej, jest wiosenna, w związku z tym prezentujemy obrazy, które przypominają nam wiosnę. Wystawę będziemy mogli podziwiać tutaj w hali sportowej od dzisiaj, czyli 27 marca do 24 kwietnia.
Dobrze, dziękujemy.
Zapraszam Państwa do oglądania i dyskutowania i rozmowy ze mną. Dziękuję bardzo za przybycie. Dziękuję ślicznie za gościnę gospodarzowi.
Ja się bardzo cieszę, że w naszych skromnych, może tak, sportowych progach bardzo się cieszymy, że możemy panią gościć.
Pani Magdalena Kapuścińska-Borkiewicz to wyjątkowa artystka, odznaczona przez ministra kultury, sztuki i dziedzictwa narodowego medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. To przede wszystkim malarka, ale również autorka poezji, organizatorka plenerów malarskich, a nawet filmów.
Dzisiaj rano niespodzianie zapukała do mych drzwi wcześniej niż oczekiwałem.
Pani Magdalena Kapuścińska-Borkiewicz uczestniczyła w 160 wystawach zbiorowych i zaprezentowała 14 wystaw indywidualnych.
Przyszły te cieplejsze dni, zdjąłem z niej zmoknięte palto, posadziłem vis-a-vis. Zapachniało, zajaśniało.
Gminny Ośrodek Kultury i grupa Sempre Cantare przygotowała muzyczną niespodziankę dla pani Magdaleny.
Czy to tylko mnie objął ramieniem ten walc, piękny walc,
Jeszcze raz pozwolił los dwojgu ludziom spotkać się. Łaskawy los to prawo dał.
Pani Magdo, prosimy bardzo gorąco kilka słów i otwarcie Pani wystawy.
Proszę Państwa, to tak piękny film. Piosenka, jak to powiedzieć słowami, powinnam zaśpiewać.
Proszę Państwa, nikt z nas nie jest samotną wyspą i dlatego od czasu do czasu musi przejrzeć się w oczach innych. I dlatego właśnie jestem tutaj, w miejscu, gdzie najbliżej mego miejsca zamieszkania. Właściwie mieszkam na ostatniej ulicy Łodzi, skrajnej, więc tu jest stosunkowo najbliżej i dlatego zapragnęłam zaprezentować się tutaj Państwu na tym terenie.
Wystawę w hali Gostir będzie można podziwiać do 24 kwietnia. Zapraszamy wszystkich miłośników malarstwa i nie tylko. Z otwarcia wystawy w hali Gostir dla RMG mówiła Aleksandra Zielska.